Cześć, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, skąd pobrać i jak zainstalować pełną wersję gry Mafia. Tutaj chciałem powiedzieć, że jest to mój ostatni poradnik, jaki wrzucam tutaj na YouTube, ponieważ mój kanał jest kanałem filmowym, nie poradnikowym. Dobra, tutaj ogólnie przejdźmy do rzeczy, odpalamy naszą przeglądarkę internetową. Wchodzimy na stronkę chomikuj.pl. No chyba każdy zna tą stronkę, no ale mimo to zostawię do niej link pod moim filmem. Ja się tylko zaloguję na swoje konto. Dobra, no i teraz z folderu torrenty pobieramy, wiadomo, plik torrent Mafii. On zajmuje 18 kilobitów, tak więc nie podlega transferowi. Dobra, otwórz lokalizację pliku, klikamy w to dwa razy, tutaj otwiera mi się uTorrent. Tutaj pokazało mi się okno z całą zawartością gry, którą będę pobierał. Do pobrania tej gry chciałem powiedzieć, że będzie potrzebny program uTorrent. Dobra, tylko wyjdę sobie tutaj z internetu, zamykam to wszystko. I teraz pokażę Wam, jak zainstalować Mafię. No, instalacja jest po prostu bardzo prosta. No ale tylko muszę znaleźć teraz Mafię na pulpicie mojego komputera. No dobra, jest. Tutaj szukam teraz setupa. Klikamy w to dwa razy, pojawi nam się okno instalacji. Dobra, jest, klikam dalej. No, akceptujemy warunki umowy, klikamy dalej. To jest coś takiego jak Instaluj Direct 9. No ja tego nie instalował, bo zrobiłem to wcześniej. No i instalujemy grę, czekamy, aż ten zielony pasek dojdzie do końca. Okej. Teraz nie jest on niezbędny do wyświetlania instrukcji. Dobra, już nie będzie. Nie, to szybciej. Za chwilę pokażę Wam, jak wrzucić kraka do Mafii. Poczekam, aż to dziadostwo się poinstaluje. Dobra, walić to, anuluj. Chcę się czekać, aż się to zainstaluje. Teraz pokażę Wam, tak jak wcześniej powiedziałem, jak wrzucić kraka do głównego folderu z grą. Mamy tutaj takie dwa pliki. Otwórz lokalizację pliku. No i wrzucamy po prostu kraka do głównego folderu z zainstalowaną Mafią. Dajemy pliki w miejscu docelowym, kontynuuj. Tak robimy ogólnie z każdą grą, programem. Wrzucamy kraka. Dobra, teraz połączę to dziadostwa, nie. Za chwilę udowodnię Wam, że Mafia działa w 100% i że jest w pełni bezpieczna i darmowa. Okej, gra się włączyła, tylko sobie tutaj to daruję. Dobra, teraz otworzymy sobie tutaj swoje konto, że tak powiem. M, A, R i już.
Ok, no i dobra, zaczynamy grę. Tak jak widzicie, gra działa w 100%. Dobra, dzięki za uwagę. Zapraszam wszystkich widzów do, nie tylko widzów, do oglądania moich parodii na YouTubie. Dzięki, na razie.
I used to be a taxi driver. Even though I wasn't making much and I worked from dawn to dusk, I was glad to be working.